Ostatnio pojawiła się dyskusja na naszej stronie facebookowej, tacy sami a ściana między nami, na temat czy niepełnosprawne osoby powinny mieć dzieci. Temat ten jest dość kontrowersyjny, dlatego postanowiłem sprawdzić, jakie zdanie w tej sprawie mają mieszkańcy Ciechanowa. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do obejrzenia materiału. Czy według Pani osoby niepełnosprawne to e, powinny mieć dzieci? Czy mogą mieć w ogóle dzieci?
Jeśli mogą i mają warunki do utrzymania ich, to dlaczego nie? Niech
Ale na przykład taka, taka osoba, która mm, sama potrzebuje też pomocy, bo jest na tyle niepełnosprawna,
Wtedy ciężko, no ale to jest chyba jej prywatna decyzja, nie?
Moim zdaniem tak.
Czyli to, ni, to nic nie przeszkadza, tak? Że, że jest nie, nie, nie...
To nie ma przeszkód.
Wie pan co, ja się nad tym naprawdę e, nie zastanawiałam. Niepełnosprawność jest różna. No, są osoby niewidome i są osoby, które nie mogą chodzić. Ciężko im jest, ale trudno to decydować za nich. Nie, naprawdę nie umiem mm, powiedzieć.
Czyli bardziej jakby od przypadku zależy, tak? Od stopnia może niespełno- niepełnosprawności.
No, od stopnia niepełnosprawności na pewno.
Czy osoby niepełnosprawne, które same potrzebują osób trzecich pomocy od osób trzecich, e, powinny mieć dzieci, czy w ogóle mogą mieć dzieci?
No powinni.
Mimo tego, że sami potrzebują pomocy, tak?
Myślę, że na pewno powinni, jednak e, dziecko to dodaje takiej siły, nawet tej siły ducha.
No tak, ale co w, w sytuacji na przykład, jak, jak ta osoba nie jest w stanie się zająć tym dzieckiem, tak? Przecież
No ciężko mi powiedzieć, ale ja sama wiem, że mając 37 lat też już wydawało mi się, że nie potrafię dziecka wychować. No już syn e, swoje dzieci ma.
Powiem, że to jest ciężkie pytanie, ponieważ sama w rodzinie mam taką osobę. Może nie aż do tego stopnia, że potrzebuję osoby trzeciej. Mm, Nie wiem, ale chyba nie.
No raczej nie chyba.
A czemu? Dlaczego pan tak, u- dlaczego pan tak uważa?
Znaczy- W jakim stopniu są upośledzone jeszcze?
No powiedzmy, że w dużym. P- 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 Niedowład wszystkich kończyn.
A, ale nie umysłowo.
Nie, no zdrowi psychicznie.
Zdrowie psychiczne. No to jeżeli, jeżeli są zdrowi psychicznie, no to raczej powinni chyba mieć.
Czy osoby niepełnosprawne, same potrzebujące pomocy osób trzecich, powinny mieć dzieci, pana zdaniem? Czy mogą w ogóle mieć dzieci? Jakie pan ma zdanie na ten temat?
W ogóle, w ogóle czy mogą, no to zależy jaka, jaki jest stopień niesprawności.
Ale Tu chodzi bardziej, nie fi- fizycznie mogą mieć dzieci, tak? Tylko chodzi o to, że...
No właśnie, żeby, się, żeby umiały się z, z tym obejść w ogóle i dali radę w ogóle, no. Bo tak mi się wydaje.
Powiedzmy kobieta ma niedo, niedowład kończyn wszystkich i... a mąż jest pełnosprawny. Czy w takim przypadku pana zdaniem powinni mieć dzieci, czy nie?
No, ja wiem, no, po, no faktycznie jak, jakby, no czuliby się, że dadzą radę w ogóle to na tym, no to powinni mieć. No mówię tak, jak się sprawa przedstawia, bo zależy, no jak ma tylko, przypuszczenie, kończyny ma niepełnosprawne, nie, a reszta wszystko sprawne i umysłowo wszystko, no nie ma sprawy, mogło, może być.
Jak pan, no, no i mówię prawda jak jest, no bo tak no, już- no co no. Ja to bym zaryzykował, no.
Powinny mieć, oczywiście, yy, bo przecież jeżeli mają pomoc osób trzecich, to w ten sposób sobie będą mogli yy, dać radę w wychowaniu tych dzieci.
Czyli najpierw powinny zorientować się, czy mają taką pomoc od, od osób trzecich, które im pomogą pewnie. Pana zdaniem, tak?
Powinni mieć rodzinę. No tak. Ta rodzina.
Czy powinno się to rodzinę zapytać, zanim się zaplanuje powiedzmy to dziecko, czy ta rodzina wyraża chęć pomocy, czy żeby się p- upewnić w 100%, że dadzą sobie radę, czy, czy po prostu samemu podjąć taką decyzję?
Nigdy nie można się być pewnym w 100%, ale mm, e, warto e, zorientować się, czy ta rodzina nie będzie bardzo przeciwna, czy nie będą w stosunku do niej i do tego dziecka negatywnie nastawieni.
No właśnie nie. Nie.
Dlaczego pan tak uważa?
No jeżeli się nie potrafią zająć sobą, no to dziećmi w jaki sposób?
No może zadam inaczej pytanie. Jak na przykład kobieta jest niepełnosprawna, ma po- załóżmy niedowład kończyn wszystkich, a ma sprawnego męża, czy w takim przypadku yy, pana zdaniem mogliby mieć dzieci?
Móc to mogli, ale czy powinni, to wątpię.
Czyli raczej jest pan przeciwny. Czy osoby niepełnosprawne, które same potrzebują pomocy osób trzecich, e, pana zdaniem powinny mieć dzieci? Czy mogą mieć dzieci w ogóle?
Dlaczego nie? Pewnie.
No na przykład, że sobie nie poradzą z wychowaniem takiego małego dziecka.
To przecież mają kogoś, kto im pomoże, tak?
Czy jak mają kogoś do pomocy, to jest pan za, tak?
Znaczy też, ale same zależy jaka niepełnosprawność, prawda?
No powiedzmy, że no taka dosyć spora niepełnosprawność, niedowład u kobiety powiedzmy niedo, niedowład wszystkich kończyn, a mężczyzna powiedzmy w pełni sprawny.
No to pewnie, że tak, dlaczego nie? Jestem jak najbardziej za.
No, trudne pytanie. Myślę, że chyba nie. Bo osoba opiekująca się niepełnosprawną osobą będzie miała jeszcze jedno dziecko do opieki. No trudne pytanie.
No nie wiem. Zależy od stanu zdrowia i zaawansowania, jak choroby są zaawansowane.
No powiedzmy kobieta ma niedowład wszystkich kończyn, a mężczyzna jest w pełni sprawny. Czy taki przypadek pana zdaniem mógłby się decydować na dzieci?
Trudno mi określić.
Krótko powiem, powinni mieć i dziękuję.
Mi się wydaje, że chyba nie.
Nie powinni.
Nie powinny, no bo to przecież ciężko jest wychować takiemu niepełnosprawnemu, prawda?
A powiedzmy w takim przypadku, jak kobieta jest niepełnosprawna, ma niedowład wszystkich kończyn, mężczyzna e, jest w pełni sprawny, to w takim przypadku jak pani uważa?
No w takim przypadku, jakby chciał pomóc mąż żonie, no to dlaczego nie?
Czy osoby niepełnosprawne, które same potrzebują pomocy osób trzecich, powinny mieć dzieci według pani?
Niepełnosprawne całkowicie? No jak całkowicie to na pewno nie, ale jak tak to dlaczego nie? Powinny mieć, uważam.
Powiedzmy taka kobieta ma niedowład wszystkich kończyn, a mężczyzna powiedzmy jest w pełni zdrowy. To taki przypadek.
To powinien być, mi się wydaje.
W jakim przypadku nie powinny mieć dzieci może?
Jeżeli oboje są niepełnosprawni leżący całkowicie, to uważam, że wtedy nie, a tak to.
Ja uważam, że nie.
Ja też uważam, że nie. Bo to później może być
Ale świat postępowy z pomocą rodziców.
No właśnie, jak gdyby mieli jakąś pomoc, zadeklarowano wsparcie, a powiedzmy jedna tylko osoba jest niepełnosprawna w, zwią- w związku.
A tak, a tak, to ta druga właśnie aktywna jest, to
Czyli zależy od sytuacji i od...
od rodziny, od ro-
I od...
no tej pomocy, jakby mieli wsparcie, pomoc od państwa też, bo też jest dużo.
rodziców, od pomocy.
Także też.
Także też by chcieli mieć swoje jakieś.
Oni też chcą żyć normalnie jak my.
No.
Postanowiliśmy też zapytać same osoby niepełnosprawne, co myślą na ten temat.
No ja wiem, no raczej to nie, nie powinno być takiego czegoś, bo te osoby praktycznie nie mogą sobie same z sobą dać radę, nie? No to raczej mi się wydaje, że nie.
No, Ale gdyby mieli jakąś deklarację osób, y, nie wiem, z rodziny, że pomogło wychować to dziecko, to w takim przypadku też nie?
No może jeżeli by rodzina pomogła, to jeszcze, ale to w takich przypadkach, jeżeli jedna osoba i druga jest niepełnosprawna i potrzebuje pomocy od, drugie, od drugich osób, nie całodobowej, to raczej ja to bym powiedział moim zdaniem, że raczej chyba nie, no, no. Wiem, żeby osoby może młode by chciały mieć, nie, no ale to ciężko jest po prostu, nie.
Trzeba tu się zastanowić nad tym dzieckiem, jak, co, co one będzie myślało.
Co dalej jego przyszłość jaka by była? Jaka jego tego dziecka była przyszłość, nie? Kto by mu zapewnił dalsze życie, nie? Warunki na dalsze życie, na szkolenie, na wszystko, a to po prostu ci młodzi po prostu by byli coraz starsi, nie? No i jeszcze większa opieka by była dla tych ludzi niepełnosprawnych. No, to mi się wydaje, że tak raczej, żeby to przyfolgować z takim czymś, nie? No bo wiadomo, że to dobre by było, że żeby te osoby nie były takie samotne, nie? Ale, ale to ta niepełnosprawność to jednak się dużo wiąże z tym, nie? Że po prostu te osoby, ja wiem, no one chcą, nie? Może by chciały, nie? Ale po prostu nie, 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 jeżeli by im nikt nie pomógł, nie, nie pomoże, to raczej to by nie wchodziło w rachubę po prostu, no.
Znajdujemy się u Łukasza i Moniki, naszych przyjaciół, którzy, którzy razem z nami tworzą y, stronę Tacy Sami, a ściana między nami. Zapytamy właśnie Łukasza, co on myśli na temat, czy osoby niepełnosprawne, które wymagają pomocy osób trzecich, powinny mieć dzieci.
Jeżeli jest prawdziwa miłość
Jeżeli jest prawdziwa miłość,
i odpowiedzialność,
odpowiedzialność
no i przede wszystkim musi być pomoc
i przede wszystkim musi być pomoc
drugiej osoby. Bo oczywiście mogą,
drugiej osoby, to oczywiście mogą.
a nawet powinni, a nawet powinni,
A nawet powinni.
a drugiej osoby,
Ale z drugiej strony to jest ryzyko.
bo to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt,
50 na 50. Ryzyko, tak?
bo możemy urodzić zdrowe dziecko,
Bo może się urodzić zdrowe dziecko
a możemy urodzić chore, niepełnosprawne.
i może się też urodzić dziecko chore niepełnosprawne.
To jest duża odpowiedzialność.
Duża odpowiedzialność
A rodziców niepełnosprawnych.
dla rodziców niepełnosprawnych.
Dziękuję.
Dziękuję w imieniu Łukasza. Monika, jakie ty masz zdanie na temat, y, czy osoby niepełnosprawne powinny mieć dzieci?
Osoby niepełnosprawne, czy mogą mieć dzieci? W moim, e, moje odczucie jest takie, to zależy e, od, w dużym stopniu od e, s- m, możliwości osoby niepełnosprawnej, od, od, ich, od ich schorzenia. W, na, e, w naszym, e, nasza niepełnosprawność jak e, nie, nie ma, nie wnosi przeciwwskazań, żeby mieć dzieci. Mm, Znam dużo takich osób, które mają te swoje pociechy i są w, tej, mom- w tym momencie bardzo szczęśliwi i zadowoleni.
A ty chciałabyś mieć w przyszłości dzieci?
A ja na osoby nie będę się wy- nie powie- e, ja osoby na pewno nie będę się wypowiadać.
Czyli twoim zdaniem mogą mieć dzieci, tak?
Nawet i powinny. Ale to mówię, o, dużo, dużo zależy od stopnia niepełnosprawności i jak im lekarz na to pozwoli.
Może Monika inaczej, to jakie osoby nie powinny według ciebie mieć dzieci?
Na przykład osoby, które mają roszcze, e, osoby niepełnosprawne, które mają oście, rozszczep kręgosłupa albo inne wrodzone, e, wrodzone e, na przykład genetyczne, e, genetyczne, os- e, go- genetyczną niepełnosprawność. To, to już jest zagrożenie jak, w jakimś stopniu i dla nich życia, i dla tego dziecka narodzonego.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.